Te wszystkie używki, które spożywają ludzie w klubach, zaczynając od alkoholu przez zioło i tak dalej, no to jakby powodów, może, po, powodów spożywania może być wiele, ale myślę, że najbardziej lwią częścią z tych powodów jest po prostu strach przed oceną, strach przed opinią. Ludzie nie chcą wyjść na nudziarzy, ludzie chcą zaprezentować się jako ci fajni, ekstrawertyczni, rozrywkowi, pewni siebie, wygadani. Boją się, że ktoś ich oceni, że um, mm, on wygląda na jakiegoś zmęczonego typa. Mm, jest druga w nocy. Przecież masz prawo być zmęczony. Szczególnie jeśli tańczyłeś wcześniej na parkiecie. Strach przed tym, że no, nie będziesz najzajebistszą wersją siebie tego dnia. No to byłoby dziwne, nie? Gdyby tak było każdego dnia, wtedy nie bylibyśmy ludźmi.